Cześć, dzisiaj przygotowałam dla Was odcinek, który przyda się każdej kobiecie, która chce wyglądać profesjonalnie przed kamerą podczas wystąpień publicznych i nagrań na social media. Do odcinka zaprosiłam Dominikę Hofman, prawdziwą ekspertkę, jeżeli chodzi o wystąpienia publiczne, trenerkę biznesu, bardzo inspirującą kobietę. Zapraszam serdecznie do oglądania. Zaczynamy od pielęgnacji, żeby makijaż nam dobrze się trzymał i pięknie wyglądał. Warto postawić na taki uniwersalny krem, który pięknie nam nawilży skórę, przedłuży trwałość makijażu.
W branży beauty, w której jestem naście lat, rzadko byłam z tej drugiej strony i nawet wszystkie makijażystki często mnie namawiały: do mnie przyjdź na makijaż, chodź ci pomaluję, zrobię.
No.
Ja jakoś skupiałam się na innych rzeczach, wydawało mi się, że ważniejszych, dlatego rzadko ktoś mnie malował. Ja się nawet na swój ślub pomalowałam sama.
Wow. Kolejny produkt, kultowa maść Elizabeth Arden 8 Hour Cream. To jest taka maść plaster. Ja daję ją obficie na początku makijażu na usta, żeby one były takie odżywione, rozpulchnione. Kolejny krok, baza pod makijaż. Ja wybrałam tą z Narsa z efektem soft matte, czyli przedłuża trwałość podkładu, ale nie jest jakoś taka bardzo mocno ściągająca. Podkład na niej nie wygląda tępo. Czas na podkład. Tutaj jedną stronę twarzy mamy już zrobioną, bo nie wiem, czy wiecie, ale zawsze równocześnie podczas nagrywania tutorialu makijażowego na YouTubie kręcimy sobie rolkę, więc tym razem jedną stroną wyprzedziłam kolejność. No i podkład. Podkład do nagrań powinien być kryjący, o takim matowym lub satynowym wykończeniu. Taki podkład, o którym nie musicie myśleć o poprawkach, bo zazwyczaj nie ma na to czasu. Podkład, który zostanie z Wami na długie godziny. Korektor. On powinien być też kryjący, taki treściwy. Ważne, żeby nie przesuszał delikatnej skóry pod oczami. Ja nakładam go odrobinę więcej na takie okazje, więcej niż w makijażu codziennym. Zależy mi, żeby tutaj dobrze rozświetlić partię pod oczami, ukryć zmęczenie i ładnie wyrównać koloryt. Bronzer w kremie dla wymodelowania rysów twarzy. To jest bardzo ważny element takiego makijażu, który musi dobrze się prezentować na zdjęciach, na nagraniach. Tutaj jest bronzer, który bardzo lubię. Nie zrobicie sobie nim krzywdy, bo on się świetnie blenduje. Jest to odcień Medium Brown z najnowszej kolekcji Inglota. Na etapie tego kremowego bronzera lubię też sobie podkreślić załamanie powieki, zrobić taką ramę dla oka. To jest bardzo szybki etap w makijażu, a jednak daje duży efekt.
Nasze kremowe produkty wymagają utrwalenia i tutaj przy makijażach takich trwałych nie obejdzie się bez pudru. Ja przede wszystkim nakładam na strefę T. Na razie tak delikatnie, mięciutkim pędzelkiem, ale na sam koniec makijażu pewnie sobie dodamy jeszcze więcej. Boki twarzy pozostawiam nietknięte, właściwie dochodzę tutaj tylko do bruzd nosowo-wargowych, a boki twarzy chciałabym, żeby miały trochę tego naturalnie wyglądającego blasku. W tym makijażu nie może zabraknąć różu i tutaj przepiękny odcień, nowość z Claire Blanc, bo to jest też róż, który nie ma jakiegoś nadmiernego błysku, on jest taki matowy, więc pięknie tutaj dopełnia bronzer. Przechodzimy do makijażu brwi, to jest rama oka. Sięgam po taki blond cień, który doda mi jeszcze więcej objętości. I odrobina transparentnego żelu. Tutaj Yorkaya z efektem laminacji brwi. Bardzo fajny produkt. Makijaż oka musi być efektowny i wyrazisty, ale na pewno nie przesadzony. Będę pracować na paletce Makeup by Mario Neutrals. To nie jest nowość na moim kanale, pokazuję Wam ją dość często, ale to też dlatego, że bardzo często sięgam po tą paletkę, jeśli nie najczęściej, ponieważ maty są kluczowe dla uzyskania kształtu oka, dla wyprofilowania powieki i na matach przede wszystkim w tym makijażu do nagrań musimy się skupić. I teraz będę sięgać po jeden z najciemniejszych cieni z tej paletki, taki głęboki czekoladowy brąz i będę nim podkreślać zewnętrzny kącik oka, jak najbliżej linii rzęs. To jest bardzo ważny moment, jeżeli chodzi o makijaż oka. Tą kreską, która wcale nie jest taka cienka, tą kreską cieniem chcemy sobie zrobić bardziej intensywne spojrzenie, zagęścić rzęsy, zrobić takie mocniejsze obramowanie. Później można tą kreskę jeszcze wzmocnić. W tym looku ważny jest profesjonalizm. Możemy się obyć bez sztucznych rzęs, natomiast mocno wytuszowane rzęsy to jest podstawa. Przy makijażu, który ma być widoczny na zdjęciach lub w kamerze, konturówka do ust to jest produkt naprawdę must have. Bez tego nie możecie się obejść. Później może być już tylko błyszczyk, jakiś odżywczy balsam. Kropka nad i, wypełniamy usta pomadką w takim neutralnym, naturalnym odcieniu. I tutaj Charlotte Tilbury, która moim zdaniem właśnie w takich odcieniach przoduje. I na sam koniec, na środek ust, nowość od marki Say Hi. To jest taki odżywczy balsam do ust z kolorem i też fajna opcja, żeby w trakcie zdjęć na przykład sobie odświeżać makijaż, bo takie produkty nie wymagają nawet patrzenia w lusterko.
Mam nadzieję, że ten tutorial był dla Was pomocny. Pamiętajcie, że dobry wygląd to nie tylko kwestia makijażu, ale także pewności siebie. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z moimi treściami i nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia wkrótce.